Świnia party. No, byśmy mieli, nie wiem, skopalnię.
Jakie klatki? To nie są żadne klatki, tylko mob spawnery.
O, to klatki, kurde. Budę zrobimy temu twojemu psu.
No to za klatki.
Co ty na to? Temu twojemu psu budę zrobimy.
Co?
Ej, właśnie, moją koleżankę dodam do Skype'a, co? Co wy na to?
Dobra, pośmiejemy się z niej.
O, twój pies ma już budę, patrz.
A ja biję krowę. O, mam już dwa ten skóry.
<laughs> Jezus Maria, małe drzwiczki by mu się przydały.
Odbieraj. Odbieraj.
Daj mu jeszcze pochodnie damy.
Odbieraj.
Nie, czekaj, nie.
Ona nie odbiera. Shit.
Ale tam.
A do kogo dzwonisz, do tego Nuflona?
<laughs> Tego Pokemona.
<laughs> Do tego Nuflona?
Dobra. Trzyosobowy let's play, super wymiatamy, plus lagi równa się gówno. Nie wyjdzie nam.
Ja nie mam lagów.
Wiem czemu, bo uTorrenta mam włączonego.
No.
Saturas plus... Cicho, cicho.
Ja się nie dziwię, że ty wybierasz to pornole.
Cicho. Saturas plus Lucky, płacz. Płacz plus Saturas, nob.
<laughs>
Saturas plus lagi równa się RedTube.
<laughs> A ty nie zarąbał. <laughs>
W ogóle to nic nie miało wspólnego ze mną. Lag test. Ja nie mam lagu.
Ja, ale ponieta. Zaraz ci z chaty wywalimy.
No.
Wow, usnął mu.
Saturas wypadł z chaty. Już tutaj nie mieszkasz.
Wiem. Sam się
Masz swoje wieże.
No właśnie.
wyprowadziłem.
O, a my mamy tutaj tego.
No.
I tego, twoje miejsce, Saturas, zajmuje pies Avona, Zbychu.
Zbychu, no.
Lol, jeszcze go nazwałeś.
Ja tobie miejsce na trzcinę cukrową.
No ale on kurde siedzi w miejscu i nic nie robi, to dobrze, co nie? W swojej budzie.
Czyli ja... Mniejsza.
Czekaj, co ja miałem zrobić. Aha, patyki przerobić. Mi się tak kręcę.
Co?
Flux, masz 4 żelaza?
Trzymam żelazo.
No, wydaj.
Zaraz swój nick zmienię na Master Lag.
Masz tak.
Lager.
Pier.
Lager.
Zamiast na testa to napisałem ja pier.
Ja, ale ponieta.
I kilka kropek. <laughs>
Ale ty zrobiłeś schody spiralne.
O kurde, zamiast Saturasia napisałem kick Master Sun.
Naj, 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 naj. What the fuck?
O, żelazo znalazłem.
Ile?
No.
What the fuck is this?
What?
Co ci to obchodzi gdzie?
Aha. Co ja robię?
Ej, gościu, jak ja biłem na moją wieżę? Się przelogowuję i lol.
Jol. Jol. Jola, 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 Jola.
Tak. Jest. Może wyskoczę jakoś.
Mam 8 tego.
Ja!
Robię podłogę, chłopaki.
To było efektywne wyskoczenie. Dobra, nie wiem.
Kładziemy kafelki.
Ale ja na razie sobie poinstaluję mody.
O, i złoto, fajnie.
Właśnie, może sobie zainstaluję Fly moda. Ale fajnie.
No, ej, masz anty-fly mod?
Żartuję. Żartuję, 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 żartuję. Co tam X-raya?
Tylko jak to będzie wyglądało? Nie. Chociaż fajnie, tak. Sweet. Ale nie, ja tam wolę nie przetopić kamień.
X-ray. O, za minimap moda sobie wygram.
Yeah, kamień.
Minimapę.
<coughs> O, sorry, chłopaki.
Się edukuje i trzeba.
No, jaka świnia.
Ale buku.
No, o Jezu, stone robisz.
No. Zrób sobie drugi piecyk.
No Jezu, to sobie zrobię piecyk oddzielny, bo z tobą już nie mogę.
Twój pies tam, patrz. Patrz, jak twój pies teraz siedzi tam go grać. Jak ty go przeprowadzić do chaty?
No, po prostu wszedł.
Normalnie.
I zakampił se. <laughs> Kamper mały.
O, mam nadzieję, że będzie mi działał mod.
Moderze, ty.
Minimapy, minimapa, minimapa, nie.
Tam jest moje złoto, leży tam.
Wytyfy, kuźwa, kiedy ja dedłem?
Wczoraj. Ja cię zabiłem.
Żelazo masz?
No, zostaw.
Lol.
Się pojawiło, lol.
Ja nie wiem, master, jakie to te lagi, kurde.
No nawet nie wiedziałem, że
Ale tam zostaw, bo tam jest moje
O,
dedłem.
złoto.
muchomory rosną.
Pani. No, ja posadziłem, bo znalazłem.
Grzybowa.
Grzybowa, tak.
Tak, grzybowa prawie całe życie chyba przywraca.
Trz, trz, trz.
Nie, 3,5 serduszka.
E, e, e,
Tak chyba
A nie
e,
mi się zdaje.
4?
e, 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 e.
Coś takiego.
E.
Nie 4?
No zostaw, bo tam złoto.
E, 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 e. Aha. Aha.
Gościu, już nie mam żadnego programu włączonego oprócz Skype'a i Minecrafta.
Ja. Złoto, człowieku!
Trentów. Zostaw, tam jest moje złoto, to jest moje. Ja miałem sobie zrobić żelazny kilo.
To daj, dobra, to zostawimy to złoto i zrobimy klocki złote potem, okej?
Dobra.
Po co mam
Ale to moje.
No dobra, to będzie twoje złoto, wiem.
złote słodki?
Tylko daj kilof.
Gdzie on? Ja już idę z kilofem.
Wrzuć daj kilof.
Furię zostawmy.
Wrzuć kilof. No wrzuć, Jezus Maria.
Nie chcę ci rzucać, to mój kilof.
Dobra, wydobił sam.
Ja ją...
Nie używa imienia Pana Boga nadaremno.
Ale zróbcie skrzynię, to ja włożę to do skrzyni. Ej, zróbcie skrzynię, to ja wrzucę to do skrzyni.
Pół godziny już minęło, jak napisałem laktest.
Jo, fajnie, wiesz.
No. Ej, zróbcie skrzynię, wrzucę do skrzyni.
Dobra, ja tam pozdrawiam YouTube'a, sorry i chyba jeszcze nie będę grał w tym let's playu. Ale rozmawiać zawsze można.
Nie. Co napisać? Nie.
Czekaj, zan minimap. O. Dobra, chcę minimapkę.
Bo ja zbiłem ze złotem. Lub zrobię skrzynię.
Nie.
No ja to sobie zrobię. I wrzucę tam złotko.
Ale ja słabo słyszę Avona.
Ale ja słabo słyszę tego koteta. Masz złoto? Wydobyłeś?
Mam złoto, teraz będę przetapiał. No.
A czemu do skrzyni nie dałeś?
Jakie głupie X-raye, nie chcą mi
No bo teraz przetapiam.
Mogę zobaczyć?
działać.
O, fajne, sztabka złota. 7 było? Wow. No kozacko.
8. Było teraz jeszcze 7.